Fenicjanie i Fenicja. Chociaż Fenicjanie i Fenicja, można powiedzieć, nie zapisała się w historii ludzkości jakoś bardzo mocno, jeśli chodzi o wygrane bitwy, chociaż jeśli spojrzymy na jedną z kolonii stworzonych przez Fenicjan, czyli Kartaginę, ta mocno wgryzła się i została mocno zapamiętana, jeśli chodzi o Rzym, to jednak dzięki Fenicjanom i Fenicji ten starożytny świat mógł niejako bardzo szybko się rozwijać. I nie chodzi tu tylko o wymyślenie pisma alfabetycznego, tego zapisywania tej naszej mowy w taki bardzo, bardzo skuteczny sposób, który stosujemy oczywiście do tej pory. Oczywiście nie pismo fenickie, tylko ten rodzaj pisma. To jednak ci Fenicjanie dzięki temu, że byli świetnymi handlowcami, świetnymi żeglarzami, niejako spinali ten cały basen Morza Śródziemnego i nie tylko w taką jedność, przenosząc nie tylko towary, ale też myśli, przenosząc wiedzę ludzi i powodując, że ten basen Morza Śródziemnego był niejako takim połączonym organizmem, połączonym i z Egiptem, i też na przykład z Bliskim Wschodem. Jeśli chodzi o Fenicję, to ta zajmowała teren wschodniego wybrzeża Morza Śródziemnego. I to naprawdę taki fragment długi na ponad dwieście kilometrów, ale nie szeroki, ponieważ od dziesięciu, piętnastu do pięćdziesięciu kilometrów w głąb lądu. A tymi największymi miastami Fenicji był Sydon, Arwad, Tyr, Akka. Pamiętajmy, że Fenicja to nie był taki jeden jednolity organizm państwowy. To raczej taki zbiór miast państw. Miast państw, które, co ciekawe, przez większość swojej historii była pod wpływem, pod niejako kuratelą innych większych państw, mocarstw, imperiów. Sami Fenicjanie pojawili się w tym terenie około trzech tysięcy lat przed naszą erą, ale do tysiąca sześciuset lat przed naszą erą właściwie bardzo mało wiemy o nich. Dopiero wówczas niejako ci Fenicjanie zaczynają być, pojawiać się na, nie tyle na kartach historii, co te informacje o nich jesteśmy w stanie zdobyć. Do około tysiąc sto setnego roku przed naszą erą byli pod władzą egipską. Następnie do roku osiemset siedemdziesiątego szóstego Fenicjanie byli niezależnym organizmem, a raczej organizmami państwowymi, bo jak wspomniałem, ponieważ jak wspomniałem, to były takie miasta państwa, które dosyć mocno ze sobą konkurowały. Coś jak Mezopotamia. Później przeszły pod władzę Asyrii, następnie znowu Egiptu, Babilonu, Persji, Persji od pięćset trzydziestego ósmego roku. W trzysta trzydziestym trzecim roku przed naszą erą zostają podbite, zajęte przez Macedonię. Właściwie większość Fenicji niejako wita tego Aleksandra Wielkiego jako wybawcę.
Tylko właściwie Tyr mu się stawia, ale po ośmiu miesiącach oblężenia zostaje całkowicie zdoby- zdobyty i całkowicie zniszczony. Później, sześćdziesiąty czwarty rok przed naszą erą, trafia ten obszar pod panowanie Rzymu, a od trzysta dziewięćdziesiątego piątego roku naszej ery pod władzę wschodniej części Imperium Rzymskiego. Pamiętajmy, że ten obszar Fenicji to tylko niewielka część historii Fenicji, ponieważ Fenicjanie to handel i żegluga i zakładanie kolonii. Zakładanie kolonii nie tylko na całym obszarze basenu Morza Śródziemnego, ale też poza nim, po, ponieważ oni wypływali dalej. I tam też zakładali swoje kolonie, kolonie, które przeistaczały się oczywiście w niezależne organizmy, ale niejako spinały się w jedność. Ten handel był niejako podstawą całego tego świata Fenicjan, nie wiem jak to nazwać, ponieważ oni, dos-, można to tak powiedzieć, że uważali się za bycie Fenicjanami, ale każdy z nich uważał się za mieszkańca, obywatela tego miasta, państwa, w którym żył. Pamiętajmy, że to nie tylko genialni, legendarni wręcz żeglarze, kupcy, ale też rzemieślnicy. Rzemieślnicy, którzy słynęli z swoich wyrobów i dobrze rozwinięte rolnictwo. Tych kolonii można powiedzieć, że były dziesiątki, jeśli nie setki. Większych, mniejszych. Najsłynniejszą z nich była Kartagina, której naprawdę niewiele brakowało, a stałaby się pogromcą Rzymu i obecnie ta nasza historia mogłaby się potoczyć całkowicie inaczej, ponieważ to Kartagina byłaby twórcą naszej cywilizacji. Albo też nie. Jeśli chodzi o ich dokonania żeglarskie. Oczywiście wypłynęli poza Gibraltar. Według niektórych na polecenie faraona egipskiego opłynęli Afrykę, co też jest prawdopodobne, a niektórzy sądzą, twierdzą, że są przesłanki mówiące o tym, że mogli dotrzeć nawet do Ameryki, że te ich umiejętności, to czym się poruszali, były na tyle duże, że dopłynęli do Ameryki. Ale dowodów całkowitych na to oczywiście nie ma. Czyli Fenicjanie, Fenicja to nie tylko kraj, to nie tylko dziesiątki, setki kolonii, ale to też przewożenie poza towarami myśli, informacji, odkryć, wprowadzenie pisma i jedna z tych kolejnych części składowych do stworzenia cywilizacji na, można powiedzieć, gruzach, czy z której wyrosła cywilizacja zachodnia, czyli nasza cywilizacja. To nie tylko Rzymianie, to nie tylko Egipt, to nie tylko Grecja, o których często pamiętamy, ale też Fenicjanie i to, czego dokonywali. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam na inne materiały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.